Hejka, witam Was serdecznie ponowny raz na moim kanale. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć coś takiego króciutkiego, informacje i tak dalej. Po pierwsze, będę nagrywała częściej filmiki. Po drugie, będę chyba nagrywała w piątki, w soboty i może w niedzielę. Po trzecie, piszcie, jaki chcecie tutorial. Po czwarte, umiem wszystko z gimnastyki, ale w domu coś, żebym mogła zrobić. Jak będę na ogródku, to oczywiście, że jakiegoś TikToka nagram, jak na przykład uczyć się salta. Mi tu strasznie prześwietla. Możecie wbić na mojego TikToka, nazywam się nadinka.aa, wszystko razem. Zapraszam do mojej przyjaciółki, Lalusia Podłoga. Także mam nadzieję, że ten filmik się Wam spodoba. Oczywiście jestem sama w domu, także teraz możecie zadać jakieś pytania, co mam zrobić, bo ja umiem na przykład taki szpagat, umiem też ten środkowy, tylko że tu nie ma miejsca. O, taki środkowy. Wszystko umiem, także piszcie w komentarzach, co chcecie. Jak napiszecie komentarz, oczywiście zaserduszkuję i nagram ten filmik może jeszcze dzisiaj, jak ktoś w ogóle go zobaczy. Także mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba, a ja już muszę kończyć. Pa!